Spróbujmy udrożnić połączenia centrum miasta z obwodnicą. I chyba to są najistotniejsze ze spraw, które w ramach infrastruktury miejskiej służącej wszystkim mieszkańcom należy przedstawić kosztem nawet opóźnień w realizacji inwestycji priorytetowych, bo przecież Waterfront, który jest bardzo ciekawym projektem, dobrym pomysłem, niekoniecznie musi być tak intensywnie wspierany ze środków miejskich, jeżeli chodzi o przygotowanie planu zagospodarowania i innych rzeczy, a może warto inaczej przekierować środki, którymi miasto dysponuje, a niestety wpływ środków do budżetu z dochodów własnych w ostatnich latach pomniejszył się, bo nie bez znaczenia dla dochodów budżetu miasta naszego pozostaje pewien regres w przemyśle stoczniowym, bo ubyło ileś stanowisk pracy i zmniejszyły się w jakimś wymiarze dochody wynikające z CIT-u i na pewno tutaj trzeba to też. Ja oczywiście mógłbym jeszcze dłużej, ale mamy 2 minuty, więc na razie tyle.
Tak, panie
Myślę, że w następnych pytaniach będę miał więcej szansy.
Dziękuję bardzo i pan prezydent Wojciech Szczurek.
Szanowni Państwo, spotyka nas dzisiaj rozmowa o Gdyni. Czas kampanii wyborczej to czas, w którym mamy okazję wymienić poglądy, czasem pospierać się, ale poszukać tego, co dla nas wszystkich najważniejsze. Poszukać dobrego pomysłu na nasze miasto na nadchodzące 4 lata. W ciągu minionych 20 lat Gdynia miała szczęście i swoisty dar. Przez 20 lat w Gdyni bardzo skutecznie potrafiliśmy wykorzystywać szanse samorządowe. Mam tutaj zaszczyt siedzieć przy stole z przedstawicielami partii politycznych, które brały na siebie, na swoje barki odpowiedzialność za ważne aspekty życia państwa w różnych jego okresach. Były to decyzje raz bardziej, raz mniej szczęśliwe, natomiast my w Gdyni, tu, w naszym środowisku samorządowym, w całej swojej aktywności publicznej koncentrowaliśmy się na wymiarze naszego miasta. To rzeczywiście bardzo istotne, by budować siłę i pozycję naszego miasta, mając świadomość otoczenia. Jesteśmy miastem, którego wielkim kapitałem są sąsiedzi. Ale też musimy pamiętać, że dobra partnerska współpraca musi być oparta na obopólnych korzyściach. Nie może być współpracą, w której korzyści odnosi tylko jedna ze stron. Myślę, że w ciągu tych minionych lat płaszczyzn tej współpracy udało się zbudować bardzo wiele. Ale przede wszystkim to, co udało się zrobić, to to, by mierząc się z wyzwaniami, które definiowali nam mieszkańcy Gdyni, rozwiązywać ważne sprawy dla Gdyni. W ciągu tych 20 lat przekształciliśmy i zmieniliśmy rzeczywistość gospodarczą naszego miasta. Wspomniał pan poseł Różański o tym, że gospodarka stoczniowa czy przemysł stoczniowy przeżywa pewien regres. Myślę, że to bardzo delikatne określenie. Tak naprawdę dzisiaj wspomnieniem jest Stocznia Gdynia, Polskie Linie Oceaniczne, Dalmor. To wszystko zjawiska, które dotknęły to miasto w ciągu minionych 20 lat.
Skutki tych zaniechań, które były podejmowane na poziomie centralnym, spadały na barki i na odpowiedzialność samorządu. Dzisiaj Gdynia jest miastem, które śmiało patrzy w XXI wiek. Jest miastem o jednej z najwyższych jakości życia w naszym kraju. Jest miastem, w którym z jednej strony skutecznie potrafimy zatroszczyć się o potrzeby osób, które szukają społecznego wsparcia, z drugiej strony bardzo nowocześnie, przez takie projekty jak Park Naukowo-Technologiczny, Gdyński Biznesplan, Gdyńskie Centrum Wspierania Przedsiębiorczości, tworzyć szanse dla tworzenia małej i średniej przedsiębiorczości, a więc tworzenia najlepszych miejsc pracy, najbardziej elastycznych, odpowiadających wyzwaniom XXI wieku. Największą inwestycją naszego miasta, która realizowana jest od pierwszych decyzji samorządowych, od roku 90., jest inwestycja w oświatę. Stawiamy na jakość edukacyjną. Gdynia jest dzisiaj miastem o jednym z najwyższych poziomów edukacyjnych w całym kraju. I to efekt bardzo świadomej polityki samorządu miasta Gdyni. Dzisiaj nowoczesne instrumenty wspierania edukacji to instrumenty, które tworzą szansę dla dobrego miejsca pracy dla młodych Gdynian. Dzisiaj budujemy miasto. Dzisiaj ja wierzę Państwu, że dzisiaj na tej sali nie spotkaliśmy się po to, by znaleźć wspólny pogląd, ale by właśnie wymieniać te poglądy.
Dajcie dokończyć Państwo, panu prezydentowi.
Ale ja mówię o faktach, mówię o rzeczach, co do których dyskutujmy o konkretnych liczbach i cyfrach. Dzisiaj miasto rozwija się w sposób harmonijny. Dzisiaj miasto Gdynia odbudowało swój ekosystem, jest miastem przyjaznym dla środowiska. Stawiamy dzisiaj na rozwój, który sprzyja przedsiębiorczości. Nie zależy nam dzisiaj na rozwoju gospodarczym, który bazuje na gospodarce, która rabunkowo podchodzi do przestrzeni i środowiska. Chcemy, by to była gospodarka oparta na wiedzy, na nowoczesnych technologiach. Wierzymy w to, że to droga dla rozwoju. Dzisiaj w każdym z tych obszarów, o którym mówię, możemy zdefiniować konkretne cele, konkretne projekty i za chwilę będziemy o tych konkretnych celach i konkretnych projektach rozmawiać.
Dziękuję, panie prezydencie.
Szanowni panowie kandydaci na fotela prezydenta miasta Gdyni, Gdynia od lat buduje w Polsce obraz miasta sukcesu, miasta nowoczesnych technologii, żagli, przemysłu, tego większego i tego średniego. Jednak czy na tym jednolitym, wydawałoby się, szczególnie w wypowiedzi pana prezydenta, obrazie nie ma jakowyś rys? Rys niebezpiecznych dla miasta, mieszkańców, dla tego, co się będzie działo przez najbliższe 4 lata. Proponuję również, żeby na to pytanie zaczęła odpowiadać opozycja i poproszę pana Andrzeja Różańskiego z Sojuszu Lewicy Demokratycznej na to, by te rysy zechciał wskazać.
Jeśli on oczywiście istnieje.
Być może nie.
Cóż, słusznie pan redaktor zauważył, że Gdynia jako miasto buduje swój wizerunek i obraz jako miasta dynamicznego i tu przed chwilą z ust pana prezydenta Szczurka usłyszałem jeden z istotniejszych elementów tego wizerunku, jakoby w Gdyni. Gdynia była miastem, która najlepiej jakby zainwestowała w oświatę, że to jest element do pozytywnego rozwoju miasta. W moim przekonaniu, jeśli podejmiemy się oceny według obiektywnych wskaźników, a takim wskaźnikiem może być na przykład wydatek z budżetu miasta per capita, czyli na głowę mieszkańca adresowany do młodzieży uczącej się, czyli według Ministerstwa Finansów wydatki oświatowe.